Dobry kochani, Wróżka Diara. Zapraszam Was na czytanie miłosne z opcją do wyboru. Będą 3 grupy. Wybierajcie intuicyjnie. Nie zastanawiajcie się zbyt długo. Ta grupa, która Was przyciągnie, tą grupę wybierzcie. No to co, kochani, zaczynamy w takim razie. Co w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy? Oj, poleciały mi wszystkie karty. Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 1? Dobrze, mamy grupę numer 1. Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 2? Dobrze, mamy drugą grupę. Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Dobra, patrzymy. Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Co się wydarzy w miłości dla grupy numer 3? Dobra, mamy to. Grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Grupa numer 1, Grupa numer 2 i grupa numer 3. Wybierajcie, kochani, intuicyjnie, nie zastanawiajcie się. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymajcie sobie film, a ja zabieram się do pracy. Dobrze. Sprawdzimy tak w takim razie, co się dzieje w grupie numer 1. Dobra. Grupa numer 1. Z kart wynika, że w kwietniu będziecie miały wybór. Będziecie wybierać pomiędzy jedną a drugim mężczyzną, ponieważ w rozkładzie pokazał się rycerz kielichów i cesarz. Dwójka mieczy oznacza wybór pomiędzy dwoma osobami, ale też jednocześnie wskazuje na to, że tego wyboru nie będziemy umieli podjąć, ponieważ dwójka mieczy niesie ze sobą niezdecydowanie, tak naprawdę. I taką energię niesie miesiąc kwiecień. Rycerz kielichów może być młodszym mężczyzną, takim niezbyt do końca dojrzałym. Cesarz to już energia dojrzała, ktoś taki bardziej stabilny. Trójka kielichów często przy takim układzie wskazuje na trójkąt miłosny, na miłe spędzanie czasu, często wskazuje właśnie na romans. I taka energia czeka Was w miesiącu kwietniu. Do momentu, aż nie będziecie potrafili podjąć tej decyzji i wybrać danej osoby. Także to, kochani, dla jedyneczek. Co mamy w grupie numer 2? Grupa numer 2. Widzę taką sytuację, dwie kobiety, cesarzowa i królowa, więc ten rozkład będzie dotyczył takich związków. I widzę, że w tym rozkładzie uda się pozyskać względy drugiej osoby, ponieważ szóstka buław to sukces, to punkt zwrotny w życiu, który może nastąpić, to sukces, to zdobycie i pozyskanie względów osoby, o którą się ubiegamy, którą chcemy zdobyć, która nam się podoba. I taka energia będzie panowała w miesiącu kwietniu.
Ostatnią kartą jest As denarów, który ma również bardzo pozytywne przesłanie, ponieważ wskazuje na dogadywanie się, na porozumienie. Tutaj porozumienie na wszystkich płaszczyznach, na planowanie wspólnej przyszłości, a nawet wspólnego zamieszkania. Więc dla grupy numer 2 ściągnęłam taką energię. I grupa numer 3. Co się będzie działo u grupy numer 3? No tutaj trudna energia, kochani, dlatego że czwórka denarów wskazuje na to, że możecie być zamknięci na uczucia. Możecie niechętnie mówić o swoich uczuciach, w ogóle możecie niechętnie mówić o sobie. Pokazuje się tutaj energia konfliktu i kłótni, jakichś komplikacji. I dziewiątka buław wskazuje często na to, że jesteście po jakichś trudnych doświadczeniach, po jakimś trudnym związku. Dziewiątka buław sugeruje to, że żeby kochać, musimy najpierw zregenerować siły i siebie po jakichś trudnych doświadczeniach, które nas wyczerpały i przez które dużo wycierpieliśmy. Być może rany jeszcze do chwili obecnej się nie zagoiły, nie potraficie zaufać. Król Mieczy niesie podobną energię, ponieważ to jest osoba, która została bardzo mocno zraniona, osoba po trudnej relacji, po trudnym związku. I być może właśnie z tego względu nie chcecie mówić o swoich uczuciach i nie chcecie mówić o sobie. I taką energię ściągnęłam dla grupy numer 3. Kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie do lajkowania, do subskrypcji i do komentowania. I pozdrawiam Was serdecznie.